Drodzy Państwo, jest mi niezmiernie miło, że przyjdzie nam za chwilę podpisać historyczny dokument dla Ostrowca Świętokrzyskiego. Dla mnie jest to wyjątkowa chwila. Zawsze dążyłem do tego, aby poprawiać infrastrukturę, aby na naszych ulicach był właściwy standard, aby ta infrastruktura komunalna była w jak najlepszym stanie na miarę XXI wieku. A w tym momencie przyjdzie mnie, inżynierowi, powiedzieć, że w uznaniu dla instytucji kultury, w uznaniu dla Ostrowca Świętokrzyskiego, dla naszych mieszkańców, dla odbiorców naszej kultury, dla sympatyków BWA, MCK-u czy użytkowników biblioteki, będziemy mieli taką możliwość korzystania z supernowoczesnego centrum Ostrowieckiego Browaru Kultury. Historycznie, drodzy Państwo, planowaliśmy podpisanie tej umowy w tej części browaru od ulicy Sienieńskiej, ale ponieważ na stan dachów i na przeciekające nieszczelności i na opady deszczu, tam w tej chwili jest, powiem, no, leje się ze stropów. Zaprosimy Państwa później, żebyście przekonali naocznie, jak to wygląda, stąd to podpisanie w tej sali. Drodzy Państwo, to największe wsparcie finansowe dla Ostrowca w tej perspektywie finansowej. Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj podziękować współpracownikom pani dyrektor Elżbieta Baran, pani dyrektor Elżbieta Pomiankiewicz, pani dyrektor Jolanta Chwałek i pani wiceprezydent Marzena Dębniak. To te panie, ich współpracownicy, ich pracownicy, plus pracownicy Urzędu Miasta, pan naczelnik Dominik Smoliński, przez lata zabiegały o to, aby ten obiekt odnowić, aby przywrócić do niego życie i to się zadzieje. Panie Marszałku, 1908 rok to powstanie tego obiektu. W tym obiekcie mieścił się browar. Produkował w pierwotnej produkcji 50 tysięcy hektolitrów piwa. Dzisiaj to piwo symbolicznie na tym stole pokazuje historię, ale obrazy, wystawa przed budynkiem i w budynku pokazuje, że jest zapotrzebowanie na tą kulturę. Stąd chciałem w imieniu mieszkańców Ostrowca Świętokrzyskiego podziękować panu marszałkowi za tą życzliwość, za to, że tak duże wsparcie dla Ostrowca Świętokrzyskiego. Powiem precyzyjnie, 19 milionów, 16 milionów 900 tysięcy 200 złotych to jest dotacja z Urzędu Marszałkowskiego. Miasto dokłada do tego 4 miliony 200 tysięcy 50 złotych i to jest cały koszt tego projektu. Panie Marszałku,
Zanim przystąpimy do podpisania, ja tak uświadomiłem sobie, że trochę nieelegancko pan prezydent wstał, ja już zasiadłem jak właściciel browaru, <laughs> czy współwłaściciel, broń Boże. Dziękuję za to zaproszenie, że możemy dzisiaj tutaj u Państwa podpisać ten ważny dokument, który świadczy o tym, że Ostrowiec absolutnie potrafi zabiegać o swoje interesy tam, gdzie to trzeba robić i trzeba się rozpychać trochę łokciami. W rywalizacji bardzo konkurencyjnej, a Państwo pewnie wiecie, działanie 4.4, Regionalny Program Operacyjny, bardzo wiele wniosków, w sumie ponad 300 milionów złotych. Niełatwo było tutaj o środki, bo 60 milionów tylko było udostępnione do rozdania, czy do wsparcia. Można powiedzieć, że prawie 1/3 tej puli trafia do Ostrowca. Nie wszyscy rozumieli, o jaką instytucję chodzi, kiedy mówiliśmy o browarze. To w takie pierwsze skojarzenia były raczej średnio pozytywne, ale od dzisiaj, myślę też za pośrednictwem Państwa, którzy relacjonujecie tę uroczystą chwilę, ludzie przekonają się, że to jest takie miejsce, gdzie integrują się wszystkie instytucje, czy duża część instytucji kultury w waszym mieście. Bardzo tego gratuluję. To jest największy tego typu wniosek w województwie z dofinansowaniem w ramach tego działania. I myślę, że to jest sukces, jeśli do tego dołożymy ważne inwestycje z innych obszarów, jak tereny inwestycyjne, które niedawno podpisywaliśmy, czy inwestycje drogowe, tak długo oczekiwane w kierunku Bałtowa czy Ożarowa, to tak naprawdę Ostrowiec jest bardzo silnym punktem na mapie Świętokrzyskiego i gratuluję tej sprawności w pozyskiwaniu środków. Pozdrawiam od pana przewodniczącego Arkadiusza Bąka. Jest też z nami pani radna Ewelina Bień, która można powiedzieć też ma jakiś kamyczek swój w tym sukcesie państwa jako radna z tego okręgu. Dlatego serdecznie państwu tego gratuluję.
Panie Marszałku, miło mi słyszeć, kiedyś jeden z ministrów powiedział, że jestem upierdliwy. Wtedy byłem wiceprezydentem, dzisiaj z ust marszałka. No rozpycham się, ale to rozpychanie jest... Warto się rozpychać, drodzy Państwo.
To jest eufemizm taki, ja wiem, o co chodzi.
Warto się rozpychać. Drodzy Państwo, ja poproszę tak też historycznie panie dyrektorki, panią prezydent, żeby stanęły tutaj za nami podczas naszego podpisania, bo to panie będziecie to później użytkować, wcześniej nadzorować.
Panią radną też zaprosimy, myślę.
Bardzo proszę. Panie Marszałku, tu proszę, bo...
Ręka mi nie zadrży.
Zgodnie z tradycją panie czuwają nad panami.
Tak jest.
Proszę bardzo, panie marszałku.
Tak jest, to właśnie.
I takie tradycyjne przekazanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No to idziemy się stuknąć piwkiem teraz. Drogie panie, właśnie, no proszę bardzo, znowu jesteśmy niegrzecznie.
Pani prezydent, proszę bliżej. Proszę bardzo.
Może stukamy się sobie.
Teraz wszyscy wiedzą, że faktycznie pieniądze poszły na
Ale zwróćcie Państwo uwagę, piwo jasne z browaru saskiego, ostrowieckie. To historyczne nalewki, historyczna chwila.
Dlaczego Ostrowiec i ten browar otrzymał właśnie te środki?
Nie może być innej odpowiedzi niż ta, że przygotował bardzo dobrą aplikację na wyjątkowy obiekt, obiekt historyczny, co prawda o skrajnie innym charakterze, bo tutaj przed laty funkcjonował browar, duży zakład przemysłowy, a dzisiaj, zgodnie też z takim trendem, który obserwujemy w ciekawych instytucjach kultury, aranżacji i dopasowania takiej przestrzeni właśnie industrialnej, przemysłowej do funkcji instytucji kultury. W tym wypadku, co ważne, trzeba podkreślić współpracę trzech instytucji z Ostrowca. To niełatwe, bo pewnie zawsze któraś z nich może mieć ambicje, żeby dominować, ale tutaj będzie, można powiedzieć, taka stolica kultury Ostrowca i myślę też ma szansę mocno zaznaczyć się na mapie regionalnej. Bardzo ciekawy projekt architektoniczny. Warto zwrócić uwagę, że jest to najwyższa dotacja z tego działania Unii Europejskiej, z działania dziedzictwa kulturowego w ogóle w naszym województwie, co też coś znaczy. Konkurencja była bardzo duża, kilkadziesiąt projektów, których wartość grubo przekracza ponad 300 milionów, a dysponowaliśmy tylko 60. 17 trafi do Ostrowca. To pokazuje, że rzeczywiście w ocenie naszych ekspertów ten wniosek uzyskał bardzo wysoką ocenę.
Nie tylko Ostrowiec jednak będzie się cieszył z dofinansowania. Jakie jeszcze projekty zostały docenione?
Na pierwszym miejscu listy podstawowej jest Święty Krzyż i trudno się dziwić, to jest taka stolica duchowa, też mocne świadectwo obecności tutaj wiary chrześcijańskiej w regionie. Również Zamek Krzyżtopór, również Teatr Kubuś z Kielc, klasztor na Karczówce, Wojewódzka Biblioteka Publiczna z dużym projektem powstania nowej przestrzeni otwartego dostępu do zbiorów bibliotecznych. Także można powiedzieć, że Ostrowiec ma prawo cieszyć się, że znalazł się w szóstce najwyżej ocenionych projektów z tego obszaru.
Najważniejszy dokument został w tym momencie podpisany. To jest coś, co daje nam dzisiaj możliwość do następnych kroków, do ogłoszenia przetargu na realizację tego zadania. To jest najważniejsze zadanie dla Ostrowca Świętokrzyskiego w tym momencie, jeżeli chodzi o wartość tej inwestycji, jeżeli chodzi o ważność instytucji, które tutaj będą się mieścić. Dla mnie bardzo ważne, że te zabiegi ponad 30-letnie o to, żeby Ostrowiecki Browar Kultury powstał, zakończyły się sukcesem. W tym momencie nic już tego nie może odwrócić. Mamy podpisany dokument. Miasto Ostrowiec Świętokrzyski dostało bardzo duże dofinansowanie, 16 milionów 900 tysięcy złotych. To są olbrzymie pieniądze. Całość zadania to ponad 21 milionów złotych. Mam nadzieję, że te instytucje będą długie lata służyć naszym mieszkańcom, mieszkańcom Ostrowca Świętokrzyskiego i że dzięki tym instytucjom też nasza młodzież, nasze dzieci w przyszłości będą mogły się pochwalić, że tu stawiały swoje pierwsze kroki.
Terminy. No właśnie, kiedy przetarg i co z resztą kwoty?
Program funkcjonalno-użytkowy do końca sierpnia, równolegle powinna się rozpocząć procedura przetargowa. To będzie bardzo duży przetarg, tak zwany unijny. Myślę, że rozstrzygnięcie tego przetargu to około listopada. W grudniu, jak nie będzie odwołań, chcielibyśmy podpisać umowę i rozpoczęcie robót. A zakończenie cały rok 2000, znaczy budowa cały rok 2017 i myślę, że jeszcze do jesieni 2018 ta realizacja będzie trwała.
Czyli już w 2018 będziemy się mogli cieszyć?
Chciałbym, aby w takim cyklu dwuletnim to zostało zrealizowane, ale to zastrzegam sobie też możliwość poślizgu. To wszystko zależy od tego, jak firmy będą realizować zadanie i co po drodze jeszcze napotkają. To jest bardzo stary obiekt, zniszczony, trzeba przyznać w części mocno zdewastowany i on będzie wymagał określonych nakładów i określonej pracy.
Pan marszałek wspomniał, że to naprawdę był świetny projekt. Przypomnijmy, jak w ogóle, na czym bazuje.
Projekt bazuje na połączeniu trzech instytucji: BWA, MCK i biblioteki. Te trzy instytucje będą się wzajemnie uzupełniać, będą korzystać ze wspólnych pomieszczeń. To też taka unikatowa rzecz, że nie produkujemy zbędnych powierzchni, chcemy to maksymalnie wykorzystać. Stąd też zmniejszyliśmy zakres pierwotny tego projektu, bo pierwotnie, przypomnę, koszt tej inwestycji to 74 miliony złotych. Nie stać by było miasta i nie ma takich pieniędzy, żebyśmy mogli dostać. To było zakładane w projekcie partnerstwa publiczno-prywatnego. Myślę, że nie do zrealizowania. W tej chwili możemy powiedzieć, że to, co jest optymalne dla Ostrowca, jest najważniejsze, że mamy te pieniądze i że to jest skrojone na miarę Ostrowca Świętokrzyskiego. Bo nie zapominajmy o jednej rzeczy. Ten obiekt kiedyś trzeba będzie również utrzymać i zapełnić go życiem.
A co wtedy z budynkami stanie się po wybudowaniu już browaru? Z tymi budynkami, które są właśnie Miejska Biblioteka Publiczna?
Na razie mamy jeszcze 2 lata na podjęcie takich decyzji. Chciałbym bardzo, aby te budynki też służyły naszym mieszkańcom. To przypomnę przykład byłej szkoły numer 4, w której mieszczą się teraz siedziby kilkunastu organizacji samorządowych, stowarzyszeń, fundacji. Ten obiekt służy wszystkim mieszkańcom dla Ostrowca Świętokrzyskiego.